W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Trener Leszek Piotrowski, były już szkoleniowiec kadry seniorek kobiet. Trenerze, przed Igrzyskami Olimpijskimi mówił trener, że po tej imprezie nie będzie chciał już pełnić funkcji szkoleniowca, ponieważ nie chce być trener marionetką w tym całym bałaganie, który jest właśnie obecny w kadrze seniorek. Niech trener dokładnie powie, o co chodziło.
Proszę pana, no jak można prowadzić kadrę, jeżeli zawodniczka ustawia, kto może być na kadrze, trener klubowy ma ustawiać, prezes, każdy jedna osoba ma wstawiać program, jaki program realizowany program jest od dwunastu lat systemem powtórzeniowym. Ten program systemem powtórzeniowym przynosi efekty, wyniki. Przez pierwsze trzy lata nie osiągaliśmy żadnych wyników sportowych. Jechaliśmy na zawody, przywieźliśmy medal z turnieju brązowy bez walki wygranej. Mieliśmy osiem walk, osiem przegranych i z tego cały czas dążyłem, że budujemy się coraz lepiej, coraz lepiej nasze zawodniczki występują. Wierzyłem w sukces. Na początku do boksu trafiło szesnastu działaczy. Po informacji, że nie mamy dotacji z ministerstwa, zrobił się sam Piotrowski został. I teraz zastanawiałem się, czy zostać w tym boksie kobiecym, czy zostawić to na pastwę losu. Jednak nie, chęć zdobywania, osiągania sytuacji trudnych, przezwyciężania spowodowało to, że zostałem w boksie kobiecym do dnia dzisiejszego. I ta sytuacja, którą mówię, że nie chcę być marionetką, to właśnie o to mi chodzi, że nie wszyscy nadają się do rządzenia. Są ludzie, którzy mają predyspozycję do rządzenia, są ludzie, co mają predyspozycję być trenerami i są y, za, y, ludzie, co mogą być wybitnymi sportowcami. Takim wybitnym sportowcem do wczoraj, czy do pierwszej konferencji, która miała miejsce jedenastego zero ósmego, y, była pani Michalczuk w moich oczach. Ale po tym y, konferencji prasowej, która pani Michalczuk y, udzieliła, uważam, no brak kompetencji, brak no, swoich zdań, nawet wbudowane wywiady. No nie wiem, skąd się wzięło to postanowienie, ale ustawienie pana Maciejewskiego i zamieszkanie wspólne pani, Maciej, y, pani Michalczuk z panem Maciejewskim spowodowało jej cały y, obrót otoczenia, jej wypowiedzi na ludzi, opinia zawsze była ustawiona przeciw anty. Spowodowanie zmiany barw klubowych, oczernianie e, Łęcznej, że tam jest źle, złodzieje, kombinatorzy są. Wszędzie, gdzie pani Michalczuk się pokazała, to widziała w innych ludziach intrygantów, oszustów, nie widziała ludzi, którzy chcą dla niej dobra. A to, uważam, się stało za dużą przyczyną pana Władysława Maciejewskiego.
I żeby nie ta sytuacja zamieszkania u pana Maciejewskiego w domu, w jednym domu z całą rodziną, może ta sytuacja byśmy dzisiaj się cieszyli ze złotego medalu olimpijskiego. Ale uważam, że to jest moja wina, bo w ostatnim etapie zgodziłem się być marionetką i zgodziłem się na udział pana Maciejewskiego w zgrupowaniach, udział na, w Igrzyskach Olimpijskich. Moje pisma, które wystosowałem do Polskiego Związku, rozmowy z Komitetem Olimpijskim, żeby pan Maciejewski uczestniczył równoprawnie, tak jak ja jako trener. Musimy rozgraniczyć trener kadry i trener klubowy. I pan Maciejewski nie umiał tego rozgraniczyć, że przez dwanaście lat, dziesięć lat pani Karolina była w kadrze, bo dwanaście, dwa lata pierwsze nie była w kadrze, bo no, przegrała pierwsze Mistrzostwa Polski. I taką nienawiść miała do wszystkich obcych ludzi z zewnątrz, zawodniczek, co by były jej kontrkandydatkami do wejścia w skład nawet, to ona traktowała je jako pierwszego wroga na zgrupowaniach, co było odzwierciedleniem, że użyła siły przemocy fizycznej w stosunku do zawodniczek. Otrzymała upomnienia, naganę, naganę ze wpisem do dziennika. W sprawozdaniach to zostało ujęte, że zachowanie pani Karoliny nie było tak złote, jak my przedstawiamy, ale wiadomo, każdy brylancik ma prawo gdzieś się yy, zarysować. I takim brylancikiem była pani Karolina. No i tu y, moja osoba zawiniła tym, że uległem presji namową, że pan Maciejewski ma uczestniczyć, uczestniczył i pani Karolina zatraciła nawet więź z koleżankami, bo jej ostatnie telefony do koleżanki, buntowanie przeciw Piotrowskiemu, że Piotrowski to powiedział, tamto powiedział, na rodziców, że opluwa i, i rodziców zawodniczek, to już było e, paranoją, ze względu, że o rodzicach z panią Michalczuk żadnej zawodniczki nie rozmawiałem. Dzwonienie do e, Czuby, Czuba przedstawia, Kasia Czuba e, jeździła z kadrą do pewnego okresu czasu, była za słaba fizycznie, nie powoływałem. Dziś się okazuje, że ona ma żal do trenera, że nie powołałem ją na zgrupowania kadry. Ostatnie Mistrzostwa Polski, w których pani Kasia Czuba uczestniczyła, miała rozmowę ze mną, proponowałem jej wejście w skład przygotowań do Mistrzostw Europy, do Mistrzostw Świata. Ona wyraziła niechęć udziału w zgrupowaniach, bo skończyła studia, podejmuje pracę w szkole i nie było możliwości. Następna taka zawodniczka, Karolina Koszela, uczestniczyła w zgrupowaniach, doznała kontuzji kolana i mam tu zdjęcia, zaraz panu pokażę, gdzie w internecie pokazuje się z opaską na kolanie, z kontuzją. Mamy zgrupowanie po tym, po tych zawodach w Karpaczu, w górach. Nie może uczestniczyć w biegach, w treningach wytrzymałościowych, a podstawą dla boksu jest podłoże treningu wytrzymałościowego. Jeżeli dobrze nie przygotujemy organizmu do wysiłku, to nie możemy mówić później o boksowaniu na arenach międzynarodowych. I pani Karolina Koszela też ma żal.
Od kiedy zamieszkała wspólnie z trenerem? No tu się wiąże dylemat rozdzielenia dwóch spraw, osobistych od zawodowych. I jeżeli ktoś tego nie będzie umiał robić, to będzie zawsze klęska i trzeba zawsze rozgraniczyć sprawy służbowe od spraw e, prywatnych. A uważam, że ta grupa zawodniczek, która teraz się przygotowuje, jest nadzieja na wielkie osiągnięcia sportowe. Przykład pani Stelmach, Wichrowska dzisiaj, no, nazwisko z męża, pomimo startu w Mistrzostwach Świata jako Stelmach, ze względu, że paszport miała, też nikt nie wie o tym, że Stelmach miała paszport na Stelmach, dlatego musiała uczestniczyć w Mistrzostwach Świata z panieńskim nazwiskiem. Było przeszkodą zawinienie z zawodniczki winy, bo nie zmieniła paszportu swojego. Jakby zmieniła na Wichrowską, startowałaby jako Wichrowska w Mistrzostwach e, Świata, by miała medal jako Wichrowska, ale dwuczłonowe nazwisko nie mogło też być wpisane e, w komunikat organizacyjny Mistrzostw Świata. I teraz po tych wynikach, jakie pani Stelmach osiągnęła, sprawozdanie z lutego, które uczestniczyła w Rosji pani Stelmach, przegrała cztery walki na turnieju, a w sprawozdaniu moim było zaznaczone, tłustym drukiem wypisane, że pani Stelmach za pół roku będzie liderką zespołu kadry kobiet w boksie. I się okazało, pół roku prorocze te wróżby były, pomimo przegrania czterech walk w Rosji. Ma, pani Stelmach ma to coś, co jest potrzebne, wielki, wielki, wielki talent do boksu. I to po, pozwoli jej osiągnąć wielki wynik sportowy przekraczający dotychczasowe zdobycze boksu kobiecego. Pomimo zdobycia przeszło setki medali, to nasze zawodniczki są w stanie zdobywać jeszcze więcej medali niż do tej pory.